Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku dosyć mały zestaw. No, zestaw z serii LEGO City, przez niektórych lubiany, przez niektórych nie. Zobaczymy, jak mi dzisiaj to wyjdzie, bo wymyśliłem sobie taką historyjkę. Mam nadzieję, że fajnie jakoś to opowiem. No i dobra, zacznijmy z recenzją, bo będzie ciekawie. Przed nami zestaw LEGO City 60158 i to nie będzie zwykła recenzja, to będzie taka opowieść. No i wyobraźcie sobie, że jesteśmy w Amazonce, albo nie, jesteśmy w dżungli w Meksyku i poszukujemy skarbu Azteków. No i nasi bohaterowie, dwie figurki, dostały informację o zaginionej świątyni i postarają się ją odszukać. Zestaw jest złożony z 201 elementów, no i mamy tutaj wielki helikopter. Może nie jest on jakiś wielki, ale jest bardzo fajny. Mamy również quada, którym możemy dotrzeć do naszej jaskini. I również mamy figurkę z maczetą. I to jest bardzo fajny element, ta maczeta, dzięki któremu możemy się przedzierać przez naszą dżunglę i szukać naszego skarbu. Oprócz tego, do tego helikoptera, jakie tutaj mamy fajne elementy? No jednym z tych fajnych elementów jest ta szyba. Oprócz tego mamy funkcję bawialną, dzięki której możemy pozyskać nasz skarb. Już Wam to pokazuję. Możemy sobie tutaj zwijać i rozwijać nasz hak w taki sposób. Tutaj mamy takie pokrętło. No i na przykład na ten hak założyć właśnie tą skrzynię, to pudełko. No i w taki sposób możemy sobie odlecieć, ale również możemy zaczepić naszego quada. Tutaj na przykład za to przywieźć naszego quada i już ruszyć w poszukiwanie naszego skarbu. Dobra, ja tutaj się rozgadałem, a teraz przejdźmy do dalszej części historii. Nasze figurki już dotarły na miejsce, no i idą poszukiwać naszego skarbu. Nagle napotkają na wielką świątynię. Tutaj akurat LEGO przedstawiło nam taki mały kawałek tej świątyni, ale tutaj napotkana kolejna funkcja bawialna i mamy takiego krzaczka, którego albo możemy uciąć maczetą, albo po prostu odsunąć. No i już nam pokazuje się skarb. Wielki puchar, poszukiwany przez 1000 lat. No i wreszcie naszym bohaterom udało się go znaleźć. Ale to nie koniec naszej historii, ponieważ na drodze stoi im pająk. Zeskakuje i Goni naszą poszukiwaczkę skarbu, ale ona na szczęście ma maczetę, może jakoś tam, wiecie, odgonić naszego pająka, no i w taki sposób zgarnia puchar, zgarnia kielich, no i udaje jej się uratować zaginiony skarb. Złoto Azteków odnalezione przez naszych bohaterów. No i dobra, co jeszcze o tym zestawie? Teraz omówmy sobie ten zestaw. Tutaj przy tej świątyni brakuje mi takiej funkcji bawialnej. No mamy tutaj tą odsuwaną roślinę, ale fajnie, gdyby była tutaj jakaś przepaść dla naszych bohaterów. Wiadomo, to jest zestaw za 80 zł, też wielkich fajerwerków nie mogli zrobić, ale no i tak, jak na taką cenę, to zestaw jest jak najbardziej ok. Jakieś podstawowe naklejki mamy, nawet mamy logo właśnie naszych poszukiwaczy skarbów. Quad jest jaki jest, ale pamiętajmy, że jest to 201 elementów, czyli tak naprawdę nie za dużo. No i co do tego quada, brakuje mi tutaj jakiejś rejestracji na samym tutaj środku, bo tutaj mamy takie study, chociaż jakby się uprzeć samemu, można sobie taką rejestrację doczepić, jeżeli ktoś ma taką luźną. No i tutaj brakuje mi jeszcze jakiegoś loga, równie dobrze ta naklejka mogła być z tym logiem, bo ono fajnie się prezentuje, tym logo poszukiwaczy skarbów. No i to tyle z dzisiejszej recenzji, teraz przejdźmy do podsumowania. Zestaw mały, ale znajdziemy tutaj dużo plusów. No i jeszcze powiem Wam drogę ucieczki, ponieważ jeszcze na luzie nasi bohaterowie ładują tutaj nasz kielich, idealnie mieści się do tego pudełka, już Wam to pokazuję. Wkładamy sobie nasz kielich do pudła w taki sposób, ładujemy go tutaj, ale nagle nasi bohaterowie słyszą odgłosy, także już się zastanawiają, co to może być. Po chwili widzą tubylców, a więc szybko wskakują. Jeden nakłada, drugi do helikoptera. Szybko się pakują. No i jak najszybciej muszą opuścić naszą dżunglę. Już jeden jest w helikopterze. W tym momencie zaczepia oczywiście nasz hak o kierownicę. Dobra, udało mi się to zaczepić. No i jak najszybciej odjeżdżają, ponieważ tubylcy nie są ucieszeni, że nasi poszukiwacze skarbów zabrali ich skarb. Ale wiadomo, ten skarb trafi do jakiegoś muzeum, także na pewno będzie dobrze. To już koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. To już koniec. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!